Witam was bardzo serdecznie, jestem Haski, a to jest odcinek informacyjny dotyczący tego, co będzie się działo z moim kanałem dalej na YouTubie. No jak widzicie, jesteśmy w grze FIFA 15, to jest mój niedawny zakup razem z padem od Xbox 360, którego bardzo polecam, bo zaskoczył mnie mile, że jest kompatybilny z większością gier niż pad od PlayStation 3. No i dobra, ale nie o tym tutaj będziemy rozmawiać, tylko jak wiecie, ostatnio moja aktywność na YouTubie wynosi 0. Jedno okrągłe, wielkie 0. Jest to spowodowane tym, że mój internet, mimo to, że mam naprawdę świetny komputer, to mój internet naprawdę zostawia tutaj wiele do życzenia. I tutaj właśnie chciałem poruszyć jedną kwestię, że po prostu jest to uciążliwe, ponieważ mój aktualny upload wynosi 1 megabit na sekundę. No, to jest dosyć niedużo i zaploadowanie takiego filmiku 30-minutowego zajmuje, nie wiem, 3-4 godziny. No i co dalej? Oczywiście chciałem też tutaj <laughs> poinformować, że w tym roku, w grudniu, wymieniam dostawcę internetu i prawdopodobnie będę miał więcej uploadu. Znaczy nie prawdopodobnie, tylko na pewno. Będzie to wynosiło około 6 megabitów na sekundę, co już pozwoli mi naprawdę nieuciążliwe upgrade'owanie filmików. Upgrade'owanie, tfu, co ja gadam. Uploadowanie filmików na YouTubie, ponieważ na YouTube. Ponieważ no trochę ciężko było mi znaleźć taki czas, żeby zaploadować filmik, montaż jedną godzinę, czy tam pół godziny i upload, nie wiem, 3-4 godziny, no to naprawdę to zajmuje sporo czasu. Do tego jeszcze dochodzi nauka i tak dalej, no mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. No i tak, i z okazji tego, że ostatnio jest to moja pierwsza FIFA, właściwie to moja pierwszą FIFą była FIFA 09. I teraz po prostu, no niestety dałem się wciągnąć w kampanię reklamową, zachęcili mnie, więc kupiłem tą grę. Kupiłem tą zwykłą wersję, bez tych, nie tą jakąś premium edition czy coś w tym rodzaju. I słuchajcie, zdarzyła mi się po prostu rzecz niemożliwa. A zobaczycie, co to jest Ultimate Team. Otóż pierwszy raz zacząłem się bawić w paczki, bo nigdy się tym nie interesowałem. I patrzcie.
Widzicie, co to jest? W pierwszej paczce trafił mi się Arjen Robben. I sprzedałem go za prawie pół miliona końców, co sprawiło, że jestem bogaty. No, tu jeszcze mam Benzemę, którego wystawiłem niechcący za 150, a widzicie, że podbili mi do 50 tysięcy, więc naprawdę brawo, brawo. No tutaj te karty po prostu wziąłem, bo mi się nie mieściły już po prostu. Albo przez przypadek nacisnąłem po prostu, żeby je tu przemieścić. Jak widzicie, ta karta, pytałem się naprawdę wiele osób, czy warto ją sprzedać. Ja posądziłem, że, znaczy, raczej sprzedałem ją po prostu. No i co? No i tyle. Myślałem, że się nie sprzeda, bo naprawdę tyle końców to trzeba dużo walczyć. No i jak widzicie, został on sprzedany za 480 tysięcy. No ale skoro widzicie, patrzycie tam na górę, to widzicie tylko 110 tysięcy i zastanawiacie się, co zrobiłem z tymi 400, prawie, prawie 400 tysięcy. No, 300 tysięcy. Otóż zrobiłem sobie skład. Jak widzicie, może ten skład nie jest jeden z moich najlepszych, ponieważ jest to moja pierwsza gra na Ultimate Team. No i na razie skład wygląda tak. Jak widzicie, jest to skład niemiecki. Mamy tutaj, co to jest? To jest Podolski, nie wiem. Podolski i Piszczek. No skład prezentuje się według mnie jest ok, nie wiem, jak to jest według, nie wiem, jakiegoś takiego rankingu tych składów czy coś w rodzaju. Ja aktualnie jestem bardzo zadowolony z tego mojego składu. Jeszcze nim akurat nie grałem, bo zrobiłem ten skład dopiero wczoraj, ale przyjdzie na to czas. No i jako że zostało mi jeszcze 110 tysięcy, wiem, że to nazwa jest Real Haski, ale ona w ogóle <laughs> nie wiem, nie współgra z tym herbem, który mam aktualnie z Bayernu. Tak. Także <laughs> tą nazwę, jak będę miał okazję, to na pewno zmienię tam przy 22 levelu. No i jako że mam jeszcze 110 tysięcy, więc zajmiemy się otwieraniem paczek. Tak, trochę paczek otworzymy, może trafimy coś wartościowego, może nie, może stracę, może zyskam. Zobaczymy. No to pierwsza paczka, coś 7,5 tysiąca, lecimy. Uwaga. No i co to jest? No, takie sobie, można powiedzieć, że syf. Tak, wszystkie karty do klubu. Następną lecimy.
O! Ten bramkarz też był dużo warty, ogólnie posłałem go do klubu. O, zobaczymy, ile ten jest warty. Szczerze nie znam się za bardzo na zawodnikach, nigdy nie interesowałem się tak bardzo piłką nożną, także tutaj jakieś moje znanie. O, końce nam się trafiły. No trochę mało, ale no, lepsze to niż nic. Wszystkie karty do klubu, tak. To jest duplikat. Wyślij do klubu. Nie wiem. Szybka sprzedaż. Jobać to. Jobać, będziemy jobać. A teraz sprawdzimy z tego bramkarza. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? To jest ten bramkarz. No nieźle. Aktualnie widzicie, że na bramce mamy Ter Stegena. Gdzie jest ten Ter Stegen? Tutaj niektórzy mi doradzali, że on jest dużo tańszy, a jest porównywalny z Neuerem, czyli z bramkarzem reprezentacji Niemiec. No i co, jeszcze raz sobie otworzymy, nie wiem, tak jeszcze może 5 paczek. Myślę, że będzie ok. Dobra, następna lecimy, może coś się trafi wartościowego. O, widzę, że same takie sobie. Chociaż, no wiadomo, te wszystkie karty... O, duplikaty jakie są. Wystaw na licytację. Porównaj cenę, ile to kosztuje. No tu i kup teraz. 650. Leć. Tak, leć na licytację. Wystaw na licytację. Porównaj cenę. Ten też jest tak mniej więcej. Ok. Widzicie tam, mamy... Widzicie, ile mamy kart w klubie? 472. I powiem wam, że te wszystkie karty to są właśnie z paczek. Po prostu dzięki sprzedanemu Robenowi stałem się po prostu, nie wiem, czy bogaty. Po prostu mam tak dużo tych końców, że... No nie wiem. Dobra, następny. Dwie. Ta widać bardziej rzadsza. No kurde mać. Dobra, tego sprzedamy. Dobra, zanim jeszcze ten. Philip Lewis. Philip Lewis? RS. Tak, pierwsze kurna.
Philip Lewis? No nie wiem. Mój klub. Jest Philip Lewis. Coś jest warty? Z ciekawości. Uuuu! Chociaż bieżąca oferta. No, mile zaskoczony jestem. Oczywiście na razie sobie te karty zostawiam, może je sprzedam, albo może zrobię inne składy. Chociaż do końca nie jestem pewien. Dobra, bierzemy kolejną paczkę, otwieramy. Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Ta kolejna paczka. Co tam, Archo? Właśnie otwieram paczki w FIFA. Zobaczymy, ile ta paczka jest warta. O, następny zawodnik za 4000. Bardzo mile zaskoczony jestem. Mamy tu duplikat. Okej. Wszystkie karty do klubu, tak. Dobra, jeszcze trzy paczki. Raz. Uwaga. A! I syf. Syf. Karty syf. Wiedziałem, że tak będzie. Ale po prostu chce mnie zjeść. <clears throat> Dobra. Dobra, jeszcze trzy. Tą i dwie. Uwaga. O, środkowy obrońca. Mertes, nie wiem, też Jobać, jobać. Pamiętajcie, nie je. A widzę, że zawodnik też po jakiejś takiej miłej sumce. Oczywiście mamy duplikat jak zwykle. Dobra, nie chcę mi się już wstać tego na rynku. Uwaga. I jeszcze dwie. Ta. I co będzie? Co będzie? No kurde. Strój to wszystko to już mam, także myślę, że to nie ma sensu. Tak. Dobra, następna, następna. Uwaga!
Do siebie. Tak o. O, jakiś bramkarz tam się trafił. Ciekawe, ciekawe. Porównaj cenę. Wcale taki drogi nie jest, no ale okej. O, 1000 końców tam się trafiło. Tego na licytację wystawimy, bo to... Ach. Tak, wszystkie karty do klubu. No dobra, to jeszcze dwie. Tą... Nie mogę, to jest takie uzależniające. Zobaczymy, no. Nie no, ta gra mnie chyba oszukuje. Ta gra mnie po prostu oszukuje. Wiedziałem. Ta gra robi mnie w luja. Ta gra po prostu chce mnie wydymać z końców. Dobra. To jest przedostatnia paczka, już na serio, bo... I kto? Ile? Zamknij pysk. O! Nieźle! Dobra. I jeszcze jedna. Uwaga! Piu! Kimżeż jesteś? O, też całkiem drogi zawodnik. No okej. Rodriguez. No dobra, ludzie, no jeszcze jedna. Naprawdę, to już jest ostatnia. Bo już jestem naprawdę wycieńczony. O, no taki syf na koniec, no. O, 1000 końców chociaż się trafiło. Tego już mam. Won. No dobra. Także mam nadzieję, że wszystko wytłumaczyłem. No i do zobaczenia.